Witam, moi drodzy, na naszym kanale, moim i Zuzi, jako Dali Nura. Lecz dzisiejszy odcinek będzie poświęcony bardziej mojej osobie. Mianowicie dlatego, bo biegnę górski maraton zimowy. Kilka miesięcy przygotowań, paręnaście zrzuconych kilo. Jestem dobrze nastawiony. Tutaj mamy numerek 41.
Kacperka numerek, numerek rowerek.
<laughs> Numerek rowerek 4162.
<laughs> Zapamiętajcie to. Bo każdy ma swój indywidualny numer jakby w historii.
4162.
Nie powtarza się ten numer już.
Tak jest. Tutaj za mną mamy start.
Start. I tutaj też się to kończy.
I tutaj się też to będzie kończyć. Także przede mną 43,5 km, 1,5 km więcej niż typowy maraton. No i jeszcze po górach. Także tak, jesteśmy w miejscowości Cisne w Bieszczadach. Tutaj to będzie miało miejsce. Zaraz Zuzia dostarczy wam kontentu. Kamerki GoPro nie mamy, więc nic nie będę z biegu nagrywał, chyba że telefonem zobaczę, czy mi się będzie chciało, czy będę miał siły. O tak, to chcieć bym chciał, ale czy nie będę walczył o życie? Pewnie będę.
O.
Dobra, przypinamy numer.
Spokojnie, tylko Kacper <laughs> sobie, smarujący sobie uda. Bo ostatnio co ci się zdarzyło na twojej pierwszej trzydziestce? O, zrobiłeś sobie odparzenia.
No, odłożyłem sobie, tak.
Tak, więc... <laughs> To jest ogólnie 270 uczestników, tak? 220, coś koło tego.
No dychę, no.
Ty, żel! To jest cenna rzecz.
Tak.
Ja też biegnę. Żartowałam. Jezu, to się tutaj już dzwonią, co ty? Ty, bo to się zaczyna już. Oni biegną.
Dobra, buziak.
Boże. A! <laughs> Poszedł i poszedł. A tu jest! Wygląda to przerażająco.
40, tak jest.
Moi drodzy, zróbmy sobie get ready with me. Nie no, ogólnie ja wróciłam jakby tutaj do pokoju. Kacper biegnie. Dostałam jakby taką informację, że na 18 kilometrze można ich gdzieś złapać, że tam można dojechać. Jeśli mi się uda, jest to na Roztoki Górne. Więc ogarniam się i tam jadę, więc mam nadzieję, że nie ma go jeszcze na 18 kilometrze.
Ciężko mi stwierdzić, na którym kilometrze jest, bo jakby pierwszy ten odcinek to w ogóle jest, że cały czas biegną pod górę. No to wiadomo, że nie biegnie jakimś super zajebistym tempem, tylko raczej jest to dosyć, no taki trucht po prostu. Także szykujemy się i pokażemy Wam trochę widoczków i czy się tam w ogóle dostanę, więc miejmy nadzieję, że tak. Przypominam, jest to bieg rzeźnika. Wczoraj dostał, miał wam Kacper pokazać, ale oczywiście wszystko w biegu i nie zdążył. Dostali taką paczkę, w której były jakieś żele energetyczne, Lech Free, bo jest sponsorem tego biegu, jakieś białeczko, dostał czapeczkę. Wam pokażę. O nie! Wyniosłam ją. Wyniosłam tą czapkę, także ja wam tego nie pokażę. Dobra, szykuję się.
Szósty kilometr i zaczyna się lodowisko. Czysty lód. Herbatkę bym poprosił. Dziękuję. Także mamy pierwszą dyszkę za nami. No to jeszcze nie jest 1/4. Napiłem się herbatki. Tutaj będziemy mieli po drodze 3 punkty kontrolne. Już takie pit stopy na napojenie się. Biegniemy dalej. Cały czas pod górę. Ale potem będzie z górki.
Jadę tam, gdzie mi pan powiedział, że mogę ich złapać. No i ogólnie mijam ludzi, którzy biegną. Absolutnie nie wiem, czy ja tutaj mogę jechać. Jest ślisko, mam łańcuch, ale absolutnie nie wiem, jak je założyć. Nie wiem, tu normalnie ludzie są. Widzicie to? Ja nie wiem, czy w ogóle w dobrą stronę jadę, bo oni zawracają. O co koman? Ja pierdę. W ogóle nie wiem, czy ja tu mogę w ogóle jechać. I ja się ogólnie boję, bo jest coraz bardziej oblodzona droga. Jak stąd wrócę, nie wiem. Także tyle chciałam wam powiedzieć. Jakbyście mnie widzieli ostatni raz, może mocno.
<laughs> Zaraz najwyższy punkt naszego maratonu. Zaczynają się, nie wiem, to mgła, chmury, czort wie, ale słaba widoczność jest.
Mamy naszego biegacza, moi drodzy. Jest i nasz biegacz.
Przepraszam, a pan to gdzie tak biegnie?
Po bułki do sklepu.
Po bułki jak?
Na śniadanie.
<laughs> Już 20 kilometrów pan chyba przebiegł.
Właśnie 20 strzeliła.
Czyli co, mamy półmaraton prawie.
Tak, za kilometr półmaraton.
Aha.
Zaraz będę konsumował żel.
Okej, a już jadłeś?
Jadłem na 10 kilometrze.
Aha, jak tam?
Co 10 kilometrów żeli.
No.
Dwie herbatki wypiłem przy stanowiskach.
O. No to fantastycznie, a jak jest dobrze?
Jest dobrze. Zaraz gorsza połowa.
Okej, no ale już prawie, że połowa za tobą. Nie, ale jest mocno, w ogóle jest powierzchnia, ja tu ledwo co samochodem wjechałam.
<laughs> Nie, jest lodowisko.
No, ja się, jak ja to zobaczyłam, to się tak zesrałam, jestem cała mokra. Może nie tak jak ty, ale... <laughs> No dobra, jadę, gdzieś cię tam złapię jeszcze.
Leć, leć. Widzimy się. Napiszę ci 5 km przed metą serduszko.
Gdzieś. Dobrze.
O ile będę miał zasięg.
Okej, ja w ogóle nie wiem, czy tu można samochodem wjeżdżać, ale nikt mi nic nie mówił. Pa!
Uważaj na ludzi, uważaj. Już wyłącz, papa.
Dobra, pa! Pa! Sposób na suszenie włosów w samochodzie? <laughs> Wieje, wieje. Włączyłam najwyższy, najcieplejszy. Uważaj, bo jest ograniczenie do 50.
Zdobywamy cel.
Ja też, ja też.
Jeszcze buziak, jeszcze buziak, jeszcze buziak. Dla fanów i dla Zuzuchy.
Jesteś wielki.
Kocham.
Ja ciebie też, papa. Ale on biegnie. Co?
Na mecie.
Dobra, to idę na herbatę, pa! <laughs> Pa, pa!
31 kilometr. 3/4 za nami. Nogi wchodzą w tyłek. Ogólnie czas, który planowałem iść na kilometr, już dawno poszedł w zapomnienie. Straszne są te górki. Ostatni raz coś mówię, widzimy się na mecie, bo trzeba skupić się na oddychaniu. Lecimy. O. Wspinaczka, zaczęła się wspinaczka. Nie da się biec. Nie da się. Za stromo.
Moi drodzy, biegnie. Biegnie! Ślepy jesteś. <laughs>
Gratuluję, 43 km.
Słyszałeś? Przebiegasz 43 kilometry. Chyba jest źle. <laughs> Co tam? Źle?
A,
To są łzy szczęścia?
tak jest. To, co się działo na końcu, to przeszło moje najśmielsze oczekiwania.
To jest taki wielki.
Także odhaczone.
<laughs>
Przebiorę się i coś więcej powiem. Teraz muszę złapać oddech.
Odsapnąć. Dobra.
Dochodzimy już powoli do siebie. Dostaliśmy pyszną zupkę pomidorową. Co mogę powiedzieć? Kurczę, niesamowite to było. Wiedziałem, że nie będzie łatwo, ale tutaj ta końcówka po prostu przeszła moje najśmielsze oczekiwania. Wspinałem się, po prostu na czworaka chodziłem. No, ludzie tam z kijkami, już wiem po co kijki na tym maratonie zimowym, górskim, bo to chodzi o ten górski, po prostu była wspinaczka na sam koniec. Nie dało się biec, chwilowo już nawet nie miałem siły iść, ale nie skapitulowaliśmy. Wiedziałem, że Zuzia na mnie czeka na końcu i biegłem do niej.
Yeah. Proszę.
Oczywiście biegłem do niej, zastałem ją na mecie, od razu mi się humor poprawił. Wcinamy zupkę, ogrzewamy się i lecimy do domku.
Na pizzę.
I na pizzę najpierw, tak jest, bo mogę. Spaliliśmy podczas tego biegu 3800 kalorii.
Ja też spaliłam?
3800, a razem z Zuzią 4000 łącznie.
<laughs>
A tak wyglądał nasz dzisiejszy kamerzysta. Niesamowite wsparcie. Ucałuj widzów. Przyjechaliśmy na w pełni zasłużoną pizzę. Dawno nie jadłem takich rzeczy. Zuzanna też, bo ja przyszedłem na dietę, musiałem zrzucić trochę zbędnych kilogramów przed tym biegiem, więc Zuzia też nie jadła. I jadąc tutaj jeszcze przemyślałem sobie kilka rzeczy. I po pierwsze, chwała Bogu za pogodę, jaką miałem. Że nie padało, nie było mrzawki, śniegu, czegokolwiek. Po prostu nie spadła na mnie ani kropelka wody.
Nic lepszego nie można, nie ma, oprócz mojego potu, tak.
Oprócz jego potu.
Nie można było sobie nic lepszego wymarzyć, lepszej pogody.
Choć było zimno. Było zimno, przynajmniej mi.
No, <laughs> zimowy, zimowy.
<laughs> Ja się nie ruszałam.
Pamiętam jeszcze, tak było około połóweczki, jak był długość półmaratonu, patrzę, jedzie Zuzia. Jedzie Zuzia, jedyny samochód w ogóle, jaki wjechał na trasę, tam lód, tylko jakaś straż graniczna i nagle patrzę, jedzie Zuzia. Wszyscy biegną, po prostu biegnie maraton, Zuzia jedzie na nas w przeciwnym kierunku, otwiera okno, ale wy biegniecie w złą stronę, wy biegniecie w złą stronę. <laughs> I że od razu już zacząłem się śmiać, tylko potem zadzwoniłem, Zuzka, zawracaj, no bo tam wyżej, no lód po prostu.
Nie no, ciężko było zawrócić, nawet nie było za bardzo gdzie. Jak już znalazłam miejsce, to tylko się modliłam, żebym się nie zakopała, bo jakby tył napęd ma Kacper u siebie w samochodzie, więc to jeszcze gorzej jest na lodzie, więc łańcuchy były, ale jak je założyć, absolutnie nie wiem, więc nie wiem, co bym zrobiła, no ale dobra.
No tak, na lodzie. <laughs> No śmiesznie, śmiesznie. Nogi bolą, ale bez tragedii, zobaczymy, co to jutro będzie. Jeszcze śmiesznie mój organizm się zachowywał na zbiegach, bo podbiegi, no trenowałem na siłowni, w jakiś parku, no tam po prostu z podbiegami miałem styczność, ale za bardzo nie zbiegałem i myślałem, że to będzie taka forma odpoczynku dla organizmu, a to wręcz przeciwnie. Największe tętno łapałem podczas zbiegów, więc jak zobaczyłem już to na pierwszym jakimś zbiegu, to no zmartwiłem się, bo za bardzo nie byłem, jak widać, na to przygotowany. No ale dobra, poszło. Jedyny czas, gdzie mogłem obciąć, to było na punktach kontrolnych z herbatką. Prędkość biegu była idealna, przygotowanie dietowo, węglowodanowo było też idealne. W biegu super miałem 3 żele, wodę, wszystko było tak jak trzeba. Jestem jako izotonik, tam coś sobie wsypałem.
Wodę jako izotonik główny.
Po biegu białeczko.
Wsypałeś coś? Miałeś jakieś tutaj nielegalne substancje?
Nigdy w życiu, nigdy w życiu. Także jestem...
Doping, nie?
Nie, doping jedynie twój.
<laughs> No to dobrze, tak jest legalnie.
<laughs> Jestem, podsumowując, bardzo zadowolony. Byłem w połowie tabeli 222 uczestników. Ja byłem, który?
117.
117, no w połowie, po prostu.
W swojej kategorii wiekowej był 8.
Jako 20.
I wśród, jakby jako mężczyzna dobiegłeś 90. Tam dostałeś SMS-a 90.
Coś tak.
Także jak na pierwszy maraton.
Debiut.
Teraz bijemy brawo dla Kacperka.
Super.
Ja przebiegłam ostatnio 3 km.
I się na dyszkę szykujesz w kwietniu.
Tak.
Pod koniec tego.
No, głośno to powiedziałam, ups.
<laughs> Dobra, a teraz co? Czekamy na pizzunia. Dzięki wielkie za dzisiaj. Polecam. Ustawiajcie sobie cele, dążcie do nich, ponieważ potem jest ogromna satysfakcja. Ma to sens, po prostu ma to sens. Żegnamy się. Dawaj buziaka. To jest moje.
Maraton.
Narka. Sera, ale...
Ja nie mam tyle. Ja nie wiem, jak mam to jeść.
O.